Sting wielkim artystą jest. Na dodatek często gra w Polsce. Na tę okazję ma wielkie plakaty. Ci panowie postanowili swoje potrzeby ogłoszeniowe ogrzać w blasku artysty. Apel do braci świetnie komponuje się z wielkim plakatem. Lekko nierówno. Popraweczka, delikatne przyklepanko, wyrównanie, mocowanie, zaklejanie i gotowe. Można pomykać dalej. Na jednym zawiadomieniu przecież nie można poprzestać. Trzeba dla lepszego efektu nadać komunikat w kilkuset egzemplarzach. A co? Wystarczy się dokładnie rozejrzeć. Tyle jest takich miejsc godnych naszego naklejania. Nie, nie warto korzystać z tych legalnych słupów. Przecież tak robią wszyscy, a my musimy być oryginalni i każdy wolny, czyli nielegalny punkt jest lepszy i skuteczniejszy. Taka logika. I już kolejna naklejka gotowa, tym razem na płocie. Co za degradacja. Gdyby to zobaczył sołtys. I dalej, panowie, idziemy w miasto. Szukać miejsc i braci ogłoszeniowych.